I dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo gorąco i serdecznie i najgorsze jest to, że nie mam gdzie i jak Was ustawić, żeby pokazać Wam po prostu try on haul, więc postaram się to zrobić w miarę moich możliwości. Mam na sobie dwie rzeczy już z tego nowego orderu. Jest ta rzecz jest rzeczą od jeszcze innej rzeczy, czyli z tą spódniczką tak naprawdę możecie robić różne miksy, różne połączenia, <laughs> różne połączenia. Ja ją sobie akurat tutaj zestawiłam z golfem, ale tak naprawdę do niej możecie dopasować i body, i koszulę, która tutaj do niej jest do kompletu. Za chwilkę Wam to pokażę, ale akurat tak Wam się nagrywam, bo nagrywałam już filmik jeden na storkę. Więc są to dwie oddzielne rzeczy z najnowszego orderu. Sweterek, jak widzicie, jest e, taki moherkowy. W sumie to jest golfik, nie sweterek. Fajny, bo jest tutaj dość mięciutki, więc nie obciskuje pod szyją. Wiem, że dużo osób nie lubi takich obciskujących. Spódnica jest super, bo może być dłuższą, a możecie ją sobie po prostu tak e, popodwijać. Fajnie, że jest z wysokim stanem, więc fajnie tutaj można sobie do, bod-, do botków ją e, dopasować. Ja sobie zostawiłam to akurat z moimi bucikami, tymi z Vivai, ale to nie trzeba tak. Kolejną z rzeczy, pokażę Wam już od razu w tym outficie, jest bezrę-, <coughs> bezrękawnik. Już Wam pokazuję, to jest taki bezrękawnik. Sweterek jest fajny, bo jest taki milusiński, w sensie ten golfik. Do tego możecie sobie dopasować, zobaczcie, bezrękawnik i macie bardzo, bardzo fajną i wyjściową, i elegancką, i na co dzień stylówkę tak naprawdę. Dlaczego na co dzień? Dlatego, że długość spódnicy jest naprawdę niekrępująca. Zobaczcie, można ją sobie opuścić i jest bardzo długa. Pod spodem macie podszeweczkę. Więc ja akurat lubię miniówki, więc ja sobie tam ją będę podwijać trochę wyżej, ale możecie dopasowywać jak sobie chcecie. I do tego macie tutaj taki o, czarny, futerkowy bezrękawnik. Nie ma niestety kieszeni. To jest dla mnie minusik, ale tak naprawdę też to w niczym nie przeszkadza. Więc jakby tutaj macie teraz trzy od razu już e, rzeczy z paczek. Teraz e, przejdę do przymierzenia e, rzeczy od kompletu ze spódnicą i Wam się pokażę. Dobra, teraz mam na sobie kolejną e, z rzeczy, czyli to jest właśnie tak naprawdę, to przychodzi Wam w zestawie. <clears throat> Czyli dokładnie ta spódnica skórkowa. I to wygląda jak w sumie, znaczy to jest komplet, ale wygląda troszeczkę, jakby to było nawet razem, nie? W każdym razie tak to wygląda, bluzka jest atłasowa, na rękawach macie gumki. Jeżeli chodzi o spódniczkę, tutaj jest odtąd dotąd macie zamek, jest zapinana na zameczek. E, pod spodem ma, e, tutaj jak już Wam pokazywałam, o, tutaj ma haleczkę, więc e, fajna sprawa, bo nic Was tutaj nie, nie gryzie. E, no i tak wygląda, tak by to wyglądało.
Już mam teraz dość wysoko ustawione. Tak to wygląda. I zobaczcie, że na przykład ten bezrękawnik również możecie dorzucić sobie tutaj do, do tego kompletu i to w całości wygląda naprawdę, naprawdę super. Świetna stylówka, bo w ogóle bardzo w moim stylu. Bardzo fajna stylówka naprawdę na jakiekolwiek wyjście, na kolację, na obiad, nie wiem. Bardzo, bardzo mi się podoba. Bardzo w moim stylu. Jedyne, co bym tutaj dodała, to tylko bym rozpuściła po prostu włosy. No, także tak by to wyglądało. E, koszula jest fajna, będzie pasować Wam też do bardzo wielu innych stylizacji. Tak to wygląda. Nie wiem już tutaj, jak się ustawiać, bo jestem naprawdę wysoką osobą i nie mam gdzie tutaj postawić telefonu, więc stoicie na biurku na czterech pudełkach. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zostawię na sobie spódnicę, ponieważ mam jeszcze jedną rzecz, która jest oddzielnie, czyli jest to bluzka, więc tylko zrobię sobie za chwilkę zdjęcie i wrócę do Was z inną bluzką, którą można dopasować do tejże spódnicy. Dobra, na sobie mam już przedostatnią e, rzecz, którą Wam pokażę. E, i jest to właśnie dokładnie ta bluzka, która w zestawieniu z tą spódnicą w tym momencie tworzy prawie że niemalże całość. Tak wygląda, jakby to był zestaw, a to nie jest w ogóle zestaw, to jest po prostu bluzka i spódnica. Taka bluzko gorset, tutaj macie ekoskórkę, tutaj macie bawełnę. E, dokładacie sobie <clears throat> naszyjnik, jaki chcecie. Tak ona wygląda. Tutaj ma takie odstające jakieś różki, nie wiem w sumie po co, ale, ale mi to nie przeszkadza. Tak wygląda z tyłu. E, elastyczna, nie wiem, już na pewno Wam mówiłam e, przy unboxingu, jaki to był rozmiar, ja już teraz nie pamiętam, czy to M-kę brałam, czy L-kę, ale, ale jest idealna na mnie, więc dobrze, że wzięłam taką, a nie inną, bo mogłaby być obciśnięta. A tutaj macie zameczek. Po boku całym macie zameczek, tak by to wyglądało. Dajcie znać, jak Wam się to podoba. Ja zostawiłam to właśnie z tą spódnicą, ale tak naprawdę ją możecie zostawić z każdymi spodniami z ekoskórki. I do tego również super sprawdzi się, zobaczcie, te futerko, czyli bezrękawnik. I znowu, jak gdzieś jest troszeczkę chłodno, bardzo proszę. I w całości wygląda to naprawdę <laughs> super. Także futerko tak naprawdę tutaj wkomponowało mi się wyjątkowo do każdej ze stylówek z tą spódnicą em, i tutaj z każdą prawie że niemalże górą. Także z każdą stylizacją, którą dzisiaj wybrałam, e, to mi to futerko e, świetnie współgra. Także to jest rzecz kolejna. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Wszystkie linki będą w opisie pod filmem. Wskakuję w rzecz ostatnią e, i Wam się pokazuję. Na sobie mam rzecz ostatnią, to już jest wszystko. Sześć rzeczy Wam przymierzyłam. Również bardzo fajne, generalnie cały order mi się bardzo podoba. Zabrakło mi trochę tylko kurteczki, którą bardzo chciałam, bo była mi bardzo ciekawa, jak jest wykonana. Długość spodni idealna, długość rękawów idealna, więc idealnie wymierzony do moich proporcji. Tak wyglądają spodnie.
No bardzo fajne, muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajne. Nie wygląda się <laughs> w takich spodniach nie wiadomo jak zgrabnie, bo tak naprawdę to, to mają być takie ciepłe, fajne po domu, więc ten zestaw jest super takim zestawem po domku. No i właśnie do tego również zobaczcie, jak fajnie można dopasować kamizelkę. Po prostu perfekto. I naprawdę to też wygląda razem dobrze. To też wygląda ze sobą dobrze. I do tego czarne trampki i naprawdę bardzo też fajna, luźna stylówka. Tutaj już niekoniecznie trzeba łańcuszka. Łańcuszek miałam w innych stylówkach, więc po prostu go został mi. Nie wiem, wiem, że mnie nie widać, jestem dość wysoka, jak już powiedziałam. No, także to jest ostatnia stylówka. Dajcie znać, która z tych stylówek, z tych outfitów Wam się spodobała najbardziej. W którym zestawie <clears throat> jakby myślicie, że mi było najlepiej do twarzy. Ja w każdym czułam się super, więc dla mnie wszystkie naprawdę są na różne inne okazje, ale nie, nie oddałabym z tego orderu nic z powrotem. Super, bardzo fajne. To będzie fajne na wiosnę, nie? Także tak by to wyglądało. E, wszystkie linki będziecie mieć w opisie, e, więc ja serdecznie Was odsyłam. Naprawdę te rzeczy są fajne i dla mnie to jest po prostu znowu kolejne zaskoczenie, że za każdym razem kolejna paczka to jest po prostu wow, wow, wow. Czyli ta jakość tych materiałów jest coraz fajniejsza. No, także kod zniżkowy <laughs> A G A zero piętnaście X, nic, nic się nie zmienia. Serdecznie Was zapraszam na stronę, poprzeglądajcie sobie wszystko. No i dajcie mi znać w komentarzach, co Wy myślicie, czy coś z tego e, przykuło Waszą uwagę. A ja się z Wami żegnam i słyszymy się całkiem niebawem. Do usłyszenia. Pa!
Dobra, robaczki, pokazuję Wam rzecz e, kolejną. I to jest taki zestaw. Zapomniałam Wam tego dograć, więc dogrywam to teraz. Ok, może teraz będzie troszkę lepiej. Tak wygląda ten zestaw. Tutaj mamy taką górę, taki trochę crop top, spódnicę. Ja widzę, że już wzięłam za duże, bo wzięłam L-kę, mogłam wziąć śmiało M-kę. Kieszonki to atrapy. Tak to wygląda, to się samo układa na ramionach. Mogłam wziąć M-kę, jest to na mnie troszeczkę przyduże. To jednak wypada jak taka faktycznie M-ka, L-ka. Materiał jest taki, nie wiem, czy to będzie widać. Materiał jest taki chropowany, taki o. Bardzo ładnie to wygląda generalnie tak z daleka razem. Tutaj tylko jakaś delikatna biżuteria i naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Także to jest rzecz kolejna. I to już jest rzecz ostatnia. Dogrywam Wam, bo zapomniałam dograć wczoraj. Nie wiem, jak to się stało. Tak wygląda ten komplecik. Bardzo mi się podoba. Ma długi rękaw. Tutaj mamy białe, ozdobne rękawki. Biało-czarny jest cały. Także dajcie znać, jak Wam się podoba.